No ja jestem Neku, to jest kolejny odcinek, którego w Europie Universalis cztery na modzie Antebellum. Jest to trzeci odcinek i chyba trzeci, o ile będę to wrzucał odcinkami, nie wiem, może to zmontuję, może o cholera wie co z tym zrobię. Mamy teraz misję, żeby zaatakować Croatię, która walczy w tym momencie z Ragusą, Wenecją, Naxosem. To jest Attacker War. Jak widzimy, mają bardzo dużo sojuszy i to z Florencją, która... Florencja jest, serio? A to jest to czerwone, dobra. Ze Styrią, która jest naszym sojusznikiem. Trieste, Trieste, Trieste. No i z tym gościem. To jest problem taki jest, że to będzie ciężkie, więc... Mm, no nie ogólnie walcz ze Styrią, no nie wiem, no Wenecja, Wenecja, okej. Więc słuchajcie, za tutaj wam zaprawę powia... Czy nam właśnie umarł? Nie. Capek jeszcze żyje. No właśnie chciałbym go wykorzystać jakoś, jest problem, że nie bardzo wiem jak. Bo to wszystkie wojny są jakieś takie strasznie duże. Musiałbym poklejmować coś. No bo masz, no mogę w Styrię się, sojusznik mój. No nie bardzo. Mam tutaj pole do manewru. Dalej nie wiem, jak się nagrywa, więc jeśli muzyka jest za głośna, czy bas tutaj jest za mocny, to to trudno, ale no tak jest. Dobra, My to nawracamy pitu pitu, ale zaraz nam tutaj Silesian wybuchną, więc warto by było iść tutaj przycisnąć. Tu jest Dewa najwięcej, gdzie osiem, osiem, osiem. Jestem pieprzonym łosiem i nie wiem w sumie co. Mogę Polanów wypuścić, nie mogę Polski wypuścić. Dobra. Sorry, że taki dziwny humor, ale ja czasami tak, tak mi od, odwala, że, że nawet siebie nie poznaję. Dobra, to Trade Company mogę zrobić, ciekawe. Nie, no nie będę robił. To głupie w sumie, czekajcie, czy, czy mój region? To nie pokazuje regionów? Mam mapę regionów tutaj przypisaną. O, ten Trusu mapę. To jest fajna mapa. Koalicji. Nie.
Eee, geograficzna będzie, nie? Regions. Tak, to jest inny... Czekaj, nie, to jest, to jest mój region. To jakim wujem... O nie, ja mam tutaj stolicę. Ja jestem w tym regionie. W regionie North Germany. Jestem w regionie północnych Niemiec, North Germany. A jestem w regionie północnych Niemiec, tak. Niesamowite. Czyli miałem szansę, żeby się zrespił u mnie renesans. Ale zrespił się w Konstantynopolu, bo jest taki evencik, który wyskakuje na tym modzie. Jak grasz właśnie Bizancjum. Możesz sobie wybrać, czy chcesz bunty, overextension less than one percent i pięćdziesiąt punktów. To jest bardzo, bardzo świetna sprawa. Bo zaraz spadnie ten overextension do zera, a ja dostanę za darmo pięćdziesiąt punktów administracyjnych, których jesteśmy niestety zacofani. Dobra, wyłączyłem te forty i dalej jest okropna sytuacja, jeśli chodzi o... Nie zabrali im tej prowincji. Zarobki nasze, nic nie zarabiamy. Te prowincje, no będzie ciężko, będzie trzeba je ponawracać. Parę jest, parę jest naszej wiery, co jest spoko. O te trzy, bo tutaj mógłbym wywo Transylwanię pieprznąć. Ale już mam limit, więc może nie. Poprawiam sobie stosunki dalej z Bohemią. Niedobrze, bo już z tym jest full na razie. Brak Croatia, widzę Raguza, tutaj u, plecy robi, plecy. Moje kurde plecy. Mógłbym zrobić tak, byłoby śmiesznie. Ale nie. Nie zrobię tutaj. Mołdawia nam się buta zrobiła. Teodoro też się rozrosło. O i powstał Carigrad. Nie ma już Biza- Konstantynopola, jest Carigrad. Bizancjum jeszcze istnieją. Jedną prowincję tutaj. Hmm. Jakbym jakiś no casus belli nim zrobił. I zwasalizował ich. A potem podbijał to wszystko. Patrzcie, jakie piękne tutaj. Tylko że niestety mam z Bułgarią sojusz, więc preferowana droga, czy tam kierunek, w którym powinniśmy lecieć, to jest góra. Dobra, tutaj nie ma. To jest ciekawe. Veleti i Mazowia. To tylko Pomera- Pomerania. I to jest bardzo dobry cel, tylko trzeba by zrobić claima na Kujawy. A to tu mam... Jezus Maria, Bułgaria. Ej, no ciężko, wiecie co? Tu, tu, tu będzie ciężko. O, tu nie będzie ciężko, widzę Mołdawię jako potencjalnego. Też chciałbym misję porobić, wiecie? To.
To mógłbym zaliczyć w ogóle. Patrzcie, to, to mam zrobione. Wtedy bym to, te trzy misje bym zrobił o tak, jeśli bym teraz ich zaatakował. O panie, cztery misje. Cztery misje będę miał zrobione, jeśli te prowincje wezmę. Cztery misje. Pfu! Pięć misji, jeśli to mi się uda jeszcze dziabnąć. Będę już tutaj praktycznie. I zostanie mi tylko to i będę mógł to i będę mógł to zrobić. To. Nie, nie będę mógł to zrobić. No ale zrobię te wszystkie misje z tego drzewka. Wow, to naprawdę nie jest trudno. To tą prowincję muszę mieć koniecznie. Koniecznie muszę ją zdobyć. Oby Bułgaria nie zaatakowało. No ja mam czternaście lat, nie? Mam nadzieję, że Bułgaria będzie zajęta czymś innym. Dobra, czyli muszę, muszę Croatii zaatakować. Koniecznie. Mogę zrobić teraz z Bułgarią. Nie jest tak źle z tym wszystkim. Tu potrzebuję, ja potrzebuję tylko tych trzech prowincji, więc nie będę musiał wypisywać ich wszystkich. Wystarczy, że pewną przewagę będę miał w bitwie. Tylko że no to będzie ciężkie. Jak wygląda zmęczenie wojną? Ta Styria mnie denerwuje, kurczę. Gdyby Styria nie dołączyła, to od razu bym się nawet bez Bułgarii wbijał. Bo Styria jest moim sojusznikiem. Ja stracę tego sojusznika, jak zaatakuję Kroatię. Styria wali konia? Ta. Przepraszam za takie określenie, ale e, nie pomaga im. Najwidoczniej. Czekaj, to to Croatia się sama bije? Z Florencją. Ej, to jest bardzo ciekawe. Bo to jest szansa, że jeśli przegra Croatia i złamią im jakieś sojusze, och, kurde, jakby tak się stało, byłoby świetnie, to no, mógłbym sobie tutaj nieźle zrobić. Ale bardziej mnie interesuje, czy ty masz sojusze. Carniola, tri... Mogę tak sprawdzić. Na mapie. No sami tutaj są jacyś tacy. Wszystko w chrę. Gdyby mieli sojusz z jakimś tak, na przykład z tymi o jakimiś krajami, to byłoby super, bo ja potrzebuję naprawdę tylko trzech prowincji. Czterech tak naprawdę. I to tak, o kurde, dużo, dużo dewa mają, ale no potrzebuję tylko ich i, i to tyle, nie? Szkoda, że wcześniej nie pomyślałem, żeby zaatakować Panonię. To mógł być błąd, ale i tak bardzo dobrze mi idzie w tej rozgrywce, więc ja nie narzekam za bardzo. Nie jest źle, mogło być gorzej. Zobaczymy, jak się potoczy. Podejrzewam, że przegrają, wiecie? Styria... W...
Okej, to jest... To już jest bardzo ciekawe. No i to jest sytuacja. Co to jest? Jedna prowincja, nie obchodzi mnie to. Styria dołączyła w tej bitwie na Raguza? Wzięli ich ze sobą. Dobra, to jest to. Jest to. To, że zaraz tam tu wybuchną. O, dobra, może poczekamy. Może moi wasale to załatwią. Kurde, przecież... O, super. Dobra, nie muszę na nic czekać. Zabiję to i idę. Póki mój generał żyje. Tak, tylko muszę posiege'ować tę prowincję. O, super. A, mam je. Mam dokładnie te prowincje, które chciałem. Prawda? Prawda. Będą cztery misje naraz, jeśli potem jeszcze... O, z kim ty... Oż ty śmieciu! Co to za sojusze? Dobra, już. W sumie dobrze, że takie sojusze, bo to są gówno sojusze. O, to są świetne <laughs> sojusze, bo ja tylko tych dwóch prowincji jeszcze potrzebuję. Więc jeśli tych zaatakuję... Jak to jest agresywna w ogóle? Czekajcie, muszę sprawdzić. No, muszę poczekać chwilę, na pewno. O, niewiele, niewiele, krótko muszę poczekać. Bardzo niewiele. Jeden rok, dwa, dwa, no dwa. To wojna tyle potrwa prawdopodobnie. Dobra, Transylwania zaraz dupnie, więc muszę tutaj uważać. Wezmę im, dam im wolną rękę, biegajcie sobie. No, to by trzeba było już zrobić. Dobra, wiecie co? No, nawet trzy pożyczki, dobra. No to jest złe, że takie rzeczy muszę robić, ale trzeba. Bo zacofany jestem technologicznie, nie ukrywam. A nie chciałbym mieć... E, e, wiecie czego? Unbalanced Research. No. Dobra, tu jest jakiś tysiąc, który mnie denerwuje. Swoim istnieniem. Okej. Welet jeszcze nie masz. O! Okej, czy straciłem... Nie, nie straciłem nic. Dobra. Widocznie umarł nam władca i Heir naraz. Albo umarł nam władca, kiedy nie miałem Heira, czy coś takiego. Czy... Nie, dysputa była po prostu. Dobra, o matko. Nie, umarł nam przy siege'owaniu? Czemu dwa staba straciłem? O, jest tragedia. Wojwodynia, to jest tutaj, nie? Gdzieś. Gdzie?
Zaakceptuję to, no nie będę, wiecie, Alt F cztery teraz robił. To tutaj jest. Chodźcie. No. Och, super. Dzięki. Mogę Bułgarię poprosić? Nie, nie trzeba. Tu jest fort! Wow. Patrzcie. Co za prowincja jest? Niesamowite. Ja w ogóle dostanę claim na Croatii teraz, nie? Croatia. Myli mi się. Oj, definitywnie. Jak się skoruje, wiecie? Zaraz się skoruje, to będę mógł rozdać stability. Wenecja chce ten. Dobra, macie. O. Muszę pilnować, żeby mi nie odbijali tych prowincji. No i tu wejdą na ten fort. Tak, wyszli na fort. To bardzo, bardzo miło z ich strony. O, to jest taki groźny tak, ale ja mam przewagę militarną, nie? O tym mogę zrobić tak, to już w ogóle. O, poza tym ten generał, no o czym my tu gadamy? O. Tak naprawdę ledwo to wygrałem, tak, na, tak naprawdę. No. Niech to się siege'uje do końca, czy skoro... Okej. No tu jeszcze trochę... Będzie trzeba postejtować. Hmm. Opłaca się stejtować, wiecie? Chyba że robię te trade company i głupie to jest. Ale tu <laughs> nie mogę zrobić trade company. Bo religia się nie zgadza. Nie, nie robię. Dobra. To normalnie postejtuję. Postejtuję, ponawracam. I tak będzie. Ale później. Będę przy, przytrzymam to. On holda zrobię, nie? Mogę już to sobie wziąć? Nie, bo nie mam fortu, tam. Muszę jakiś forta kupować, byle jaki. Ten najlepiej. O, co to? O, pokorowane, super. Dostałem e, pięćdziesiąt punktów administracyjnych. E, czyli mogę to zrobić. O, nie, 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 byczku. Nie tym razem. Wiecie co? Gdzie oni tu biegają? Kurde. Weź to C J. Ja pleców popilnuję, weź to C J. No dobrze, dobrze. No kurde.
Znowu punkt administracyjny dostałem, fajnie. To jest to, czego nam brakuje w tym momencie najwięcej. Tego bardzo fajne jest to, że tutaj w estate wybrałem, żeby dostawać te punkty. Gdzieś tu jest, no. To pierwszy, no. To jest spoko. Bardzo fajna sprawa. Dobra, będę ich tu mordował, zawsze to warscore. Wezmę sobie pieniądze z tej wojny przy okazji, tych prowincji jeszcze. To walczymy w ogóle z kimś jeszcze, nie? Florencją. Małe gówno. No. Nie powinni mnie obchodzić. Czy to są najemnicy? To jest Free Company. To jest Stack Wipe, a nie kurde Free Company. <laughs> To było piękne. Okej. Obok wybuchli, dobrze. Topię trochę ten manpower, ale co ja z tym zrobię? No co, muszę. Przejmiecie to? Super! Rewelacja. Dawaj pieniądze. O! Nie mogę. Chwilę muszę poczekać. Potem muszę jeszcze rok poczekać. Żeby nie było jakiejś tam koalicji takiej z dupy. Więc sobie jeszcze po, po, powalczymy chwilę. Szczególnie, że no ja to tracę tak po osiemset, to ile to jest? cztery miesiące rekrutacji, niedużo. O, agre... Co to? O! Okej. Ciekawe to było. Yy... Dobra, pokaż, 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 pokaż mi tą misję. Co to mi da? Uwaga, zrobię save, bo to jest jakiś event. Może być jakiś wybór. Nie ma wyboru. Co to jest? Okej, zmieniła się kultura i religia w... Tutaj, ta? Backa. Nie, to tutaj. Serio? No, zmieniło się. Ej, no fajnie. Tu, tu mi się pozmieniało. A, takie fajne. Bardzo fajne. Nawracać nie trzeba. I kulturę mam akceptowaną moją. Dobra. Eee, to na pewno wyłączyć. To wyłączyć. To chyba nie. O, ty, mogę wyłączyć, ale jaja. Taka tolerancja wysoka u mnie jest w kraju. Że mogę. Tu były bunty, więc mogę. Hmm, okej. Muszę rywali ustawić znowu.
Hmm, daleko ci rywa. A, bo już jestem taki duży, tak? Co ja, który to jestem? Piąty. Piąty, piąty. Turyngiem. Serio, jak mogę ustawić, to gówno straszne jest. Gdzie to jest? To. Taki placek. To jest jaka religia? No to już jest strasznie, nie wiem, jakieś... Może się na tą Bułgarię rzucił w końcu. Z kim ona ma sojusza? O! Z Niceą to mocny kraj. A tak to nic w sumie. Len Lendians to chyba to ci, no. Okej. Dobra, czekamy na ten e, trus teraz, który się kończy siedemdziesiątego ósmego. Za jedenaście lat. Muszę ustawić rywal. No Wenecja na pewno, bo Wenecja to śmiecie, kurde, i nie są w chrę, więc można ich lać po mordzie. Sycylię też może, bo to Sunni, ścierwa. <gasps> Ale pan powiedział, kurde, Sunni, ścierwa. Jakby to zobaczyli, kurde, Arabowie czy tam inni, to by się zabili, albo Turcy. No niestety, w tej grze to, to jest, to jest Sunni ścierwo, no, <laughs> dla mnie. Przynajmniej w... Przynajmniej w rejonie, w którym gram. Aha, po chemii mogę ten, dobra. Albo gram, słuchajcie, krajem inną religią, no i dla mnie to są ścierwa, bo to są kraje, które są innej religii niż moja, a ja gram inną religią niż oni, więc są ścierwa, no dokładnie. Dobra, nie ma, nie ma bez sensu. <laughs> Yy, kolejna wojna będzie z... Kurde, nie wezmę tych prowincji, teraz jak patrzę. Złamię, połamię im jakieś sojusze, mordę im złamię, czy cokolwiek, nie wiem. Coś im połamię, na pewno. O matko, teraz? Dobra, masz. Za późno trochę. O, tego gościa nie potrzebuję. Teraz, Jezus. Z takim generałem teraz dostałem, kurde, turnament. No patrzcie, co to jest w ogóle? To już dziesięć procent morali, Army Tradition jeden prestiż pół. Nowy Eiry. dwa pięć dwa. Mm, Okej. Spoko, ten jest też spoko, w miarę. Nie jest źle. Skoro wziąłem tę tolerancję, to chyba nie mogę pod nawracanie teraz wziąć, nie? Tak, nie mogę. Hmm. Dobra, ponawracam tak o. Mogę zapłacić jakieś pożyczki. Nie chcę... Nie, nie, nie. No dobra, w sumie mogłem, ty. Ale jaja, prawie wszystkie spłaciłem.
Okej, gdzie? Tam. Że mi się tam kultura zmieniła. Ach, nie zdążyłem, będzie separatyzm. Jakiś duży. siedemnaście i pół, o! Mordę jeży. To będą jeszcze bunty. Ung. Zempin, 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 tutaj. Ung. Czy Ung ma jakieś kory? No tutaj. No i tyle. Hmm. Trzeba by kiedyś Polską zagrać na tym modzie. Ciekawe, jakby się grało. O, to jest spoko. Punkty dyplomatyczne też zawsze w cenie. Styria chce Royal Marriage. Styria nie ma władcy jakiegoś? Nie, mają raczej. Bam... Babenberga mają. Dobra, na razie są moi sojusznicy zajebiści. Niech tak zostanie. Już to Chre nie ma szans, że dołączę. Za duży jestem. Rozlałem się, roztyłem. W ogóle dostałem claim na tę prowincję tutaj? Tak, dostałem. Weź to teraz skoruj, nie? Hmm. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Kurde, wiecie co? To, że mamy tą kopalnię, to jest game changer, naprawdę. To jest, to jest super sprawa. O, czekajcie, bo tutaj zapomniałem o jednej sprawie. To jest absolutnie genialna sprawa, że mam tutaj kopalnię. Po prostu nam ratuje wszystko. Yy, to niepotrzebne. To niepotrzebne na razie. Tu wszystko nawróciłem, teraz nawracam jeszcze to. Ta ostatnia prowincja. Hmm. O panie! Tu źle jest. Trzeba coś klerowi tutaj dać. Nic nie mogę dać im. Monopol na wino. trzydzieści income tylko. No dobra, macie. Zadowolenie będzie fajne. Przynajmniej jakiekolwiek będzie. Kusi ten przycisk. Ale kolejną militarkę będę musiał rozdać. Hmm. Quantity, nie? Cały czas mi manpowera brakuje, tak agresywnie gram. Okej.
O, mogę Enforce Religion zrobić. pięćdziesiąt procent! Kurczę, to nie, no nie do zrobienia. Musiałbym mieć idealne relacje i dużo innych jeszcze rzeczy. Najlepiej I D pod, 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 pod to. O, ja, za, ja zarabiam. Więcej bym zarabiał, gdybym to skorował. Ale muszę to wziąć. Na pewno mogę coś zboostować. Okay. Niekoniecznie kopalnia złota, no ale coś mogę zboostować. Bo chcę punktami militarnymi, skoro mam takie nadwyżki, to wypadałoby je jakoś tutaj spożytkować. No, no wychodzi na to, że na tą stolicę naj-, najlepiej boostować. To jeszcze dużo będę mógł boostować stolicę. Dobra, no to wrzucam znowu local dev cost na stolicę. No bo co to? I jedziemy. To będę... Aha, no tak, faktycznie. Będę mógł tą misję wykonać potem. I tu będzie centrum handlu w przyszłości. O, to bardzo dużo zwiększy zarobków. Dobra. No to dużo dało. Na pewno dużo dało. Nie, niekoniecznie zarobków, ale nam armię zwiększyło. Myślę, że z tysiąc tam dało nawet ponad jednostek. Mogę nawrócić jakąś prowincję. Gniezno. Tak, tu wszystko nawróciłem w Silesii, więc mogę Consecrate Metropolitan, bo to są akceptowane kultury, przynajmniej częściowo. Wszystko jest ortodoks, więc super. A Gniezno jest tutaj i Gniezno jest polskie. I potrzebuję tutaj... Tak, i trzydzieści siedem, no długo dość. Ale dobra. Mógłbym wyrzucić już to. Tą tolerancję i tutaj dać do nawracania, ale to bym musiał coś wywalić. To wino bym musiał wtedy... A, to nie, to nie ma, to już, to już za późno. Nie pom-, o, trzy inflacji, nie pomyślałem. Chodź tam do Gniezna, bo zaraz tam walnie. Nie, że i tutaj coś walnie, Zemplinie tutaj. Czemuż to? Ortodoks, bardzo ładny. A zrobię tu kora, niech będzie. O matka, dobra. O, to było dobry event w sumie. Znaczy, bo zwiększył autonomię o dziesięć, a przynajmniej nie ma buntów. A nie, są dalej, zero, zero, dwa. Zaraz się skończą. To w ogóle nie wybuchają. A wy tak nawracam? Autonomię zwiększono. Aha, to wtedy auto... Eee, bo ja autonomię tu zwiększałem. To jest, to ma sens, to ma sens. Nie wiem, czy wam się to fajnie ogląda, ale ja dzisiaj jestem na takim flow, że mi się super przyjemnie gra w Europkę. I chyba słychać po moim głosie, że tak bardziej, no żywiej jest, no. Co jest, kurde, klikać nie potrafię, to będzie Reconquest, tak.
Okej. No to takie niestałe bonusy, takie se jest. No. Mogę ikonę jakąś wybrać, ty. W sumie do agresywnej ekspansji gdzieś tam dupnąć ikonkę. Póki ten age trwa, jeszcze bym to wziął. To już w ogóle miałbym bardzo dużo zmniejszenia agresywnej ekspansji, mógłbym dużo podbijać. Chyba nawet tak zrobię i w ogóle zastanawiam się, czy brać pierwsze militarne idee, wiecie? Zawsze biorę militarne pierwsze, bo brakuje mi armii i quantity super jest. Bierzesz te dwie rzeczy, jest świetnie, tylko problem jest taki z quantity. Reszta, jeśli masz pieniądze, nie jest aż tak przydatna, tak naprawdę. Więc skłaniam się ku temu, żeby zmienić teraz fokus na administracyjne. I pierwsze idea wziąć quantity właśnie dalej. Wziąć pierwsze te dwie rzeczy gdzieś tam w międzyczasie, a już zaczynać religijną. Tak bym to zrobił, wiecie? Tak bym to zrobił. Bo wiecie, jesteśmy ortodoks i praktycznie, no będziemy tu walić tych ortodoksów, niestety. Więc tu będziemy musieli jakieś kory porobić, czy, czy claimy i, i te sprawy, nie? Ale jeśli pokonamy Buł- Bułgarię, to tu jest wszystko sunni. Jeśli będziemy chcieli iść na północ, tu jest Slawik, Romuwa, Sumonesco, Norse i tutaj dopiero jest katolik, więc to wszystko będziemy mogli podbić na religijnych ideach, jeśli nam się uda w ogóle zrobić religijne do tej pory. No i też jeśli Croatię wreszcie nam się uda jakoś tutaj skosić, a widzę, że nie ma już sojuszy ze Styrią i Florencją, to będziemy mogli się rzucić na Sycylię, która ma sojusz z Andaluzją, więc się nie rzucimy na Sycylię. <laughs> Okej. Nie wiem, czy wam się podoba taki komentarz. W ogóle skończył odcinek i zacząłbym kolejny, więc na razie cześć.